Siema, ja jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, kiedy do Brawl Stars zostanie dodana lipcowa letnia aktualizacja. E, ale zanim jeszcze zacznę ten odcinek, no to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję na moim kanale, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o moich filmach, oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli chcecie więcej odcinków tego typu na moim kanale, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i słuchajcie, zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media, e, więc jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. No i napiszcie w komentarzu aktualizacja, a ja przypnę wam serduszko. Także dzisiaj taki naprawdę szybki wstęp, no i lecimy już z tematem dzisiejszego odcinka. Okej, więc dzisiaj powiem wam o jednej dacie, kiedy najprawdopodobniej będzie to aktualizacja, ponieważ wydaje mi się ona tak naprawdę bardzo prawdopodobna, tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Oczywiście nigdy nie możemy być tego pewni, ale no naprawdę mega, ale to mega wydaje mi się ona prawdopodobna, a więc słuchajcie, polecam obejrzeć ten odcinek do samego końca, ponieważ wyjaśnię wam, dlaczego właśnie ta data mi się wydaje najbardziej prawdopodobna. No i słuchajcie, nie przedłużając, słuchajcie, e, pierwszy sezon karnetu zadymiarskiego, czyli e, sezon o nazwie Bazar Tary, kończy się szóstego lipca e, z samego rana. No i słuchajcie, właśnie wtedy, e, nawet na Brawl Talku, który został opublikowany na kanale Brawl Stars, e, jest napisane, że właśnie tego dnia e, pojawi się kolejny sezon, a więc słuchajcie, no według mnie E, cała aktualizacja wejdzie tego samego dnia, tak jak to było właśnie z pierwszym sezonem, kiedy to pierwszy sezon wszedł e, właśnie do Brawl Stars, to wszystko jakby cała aktualizacja weszła, inne remodele i tak dalej, i tak dalej. No wiecie, o co chodzi, po prostu wszystko zostało dodane mm, w ten sam dzień, kiedy wyszedł karnet e, zadymiarski. No i słuchajcie, myślę, że tym razem będzie tak samo, no bo czemu mieliby zrobić coś innego? Na przykład, nie wiem, sezon yy, właśnie kolejny karnet zadymiarski puściliby właśnie tego szóstego lipca, a coś innego, jakby reszta aktualizacji byłaby w inny dzień. No to by było naprawdę bardzo bez sensu, a więc no wydaje mi się, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent szóstego lipca to będzie właśnie data aktualizacji. No i słuchajcie, to już na tyle w dzisiejszym odcinku, więc yy, no wydaje mi się, że ta data naprawdę jest, yy, no wydaje mi się, że właśnie w ten dzień zostanie dodana aktualizacja, więc przedstawiłem wam tutaj dowody, więc teraz jakby mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie, więc jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem oraz nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi filmami. No i ja już się z wami żegnam, to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!